Dobra, ja w takim razie lecę do góry. Miniemy się?
Możliwe?
Ja się zastanawiam.
Uwaga. Tak! A!
O, jest zielony duży grzyb.
Ale ja już mam zielone duże grzyby.
No ale ja nie mam jeszcze, ty też chcę. Myślisz, że tylko ty chcesz mieć?
Dobra.
Czym je biłeś?
Ręką.
A.
Wydaje mi się, że ręką najdynamiczniej.
Ale nie wypadają z nich.
Jakie? Zobacz, wypadają. Wypada. Niedużo, ale trochę wypada.
Dobra.
No, tak.
To tylko w takim razie brakuje nam jednych grzybów.
No, których?
Fioletowych. Cześć wszystkim, witamy was na poszukiwaniu grzybów w Minecraft Ocean razem z Zio.
Fioletowych, okej. Witamy.
I dlaczego poszukujemy grzybów? Dlatego, że odkryliśmy bardzo ważną rzecz, że nie pojawiają się zwierzęta w naszym świecie. No chyba, że... Czekajcie, zaraz sobie znajdę ten quest. No chyba, że stworzymy im mycelium, czyli ten taki grzyb, zagrzybiały dirt.
Tak. Raczej nie samo mycelium, co po prostu jakby one lubią po prostu zgrzybiałą ziemię.
Tak.
Słuchaj, musimy przyspieszyć trochę. Jest! Widzę.
Wcześniej robiliśmy jedzenie z krokodyli. O, tutaj są, tutaj, tu, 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 tu.
O, fioletowe! To ja niebieski widziałem w takim razie, bo niebieski też masz, nie?
To ja mam niebieskich 7.
Super, dobra, zbieramy w takim razie wszystkie, które są. Słuchaj, tam jest napisane w tym questie ogólnie, że można je sadzić na normalnym świecie.
Super, super.
Nie?
No to spróbujemy. Na pewno warto byłoby sobie je zasadzić.
Wracamy.
Tylko pytanie, czy pod ziemią nam wyrosną, czy będzie trzeba, wiesz, normalnie sobie zasadzić je w domu.
No czemu mają nie wyrosnąć?
W sensie na powierzchni.
Ty masz waypoint portalu?
Tak, mam.
Ja tak, tędy szliśmy?
Tędy, chodź.
Tędy, nie?
Tędy.
Nie? Czekaj.
Tędy.
Dobra, już myślę, że dotrę. <laughs> To może mi się już uda, no.
Znajdziesz mnie? Dobra, bo jest bardzo gorąco, ja bym wolała już stąd wyjść. I w ogóle, słuchajcie, jeśli wam się spodoba ten odcinek, to koniecznie zostawiajcie łapkę w górę i wbijajcie do Zio, bo u niego będzie kolejny odcinek i był poprzedni odcinek.
Dokładnie.
I mamy, słuchajcie, jetpacki. Także jeśli chcecie zobaczyć, jak do tego doszło, to wbijajcie do Zio.
No. No i tytuł mojego poprzedniego odcinka już teraz wszystko wyjaśnił. Po to nam właśnie były jetpacki.
Dokładnie, żeby sobie polatać po neterze, nie?
Dobra. Słuchaj, do naszych wspaniałych submarines, które z Seamofów, nie?
Czekaj, nasz dom jest tam. Tak, Simofy to są. No i teraz będziemy mogli sobie zrobić te zwierzątka nasze. W sumie warto byłoby odebrać nagrodę za questa i zapomniałam otworzyć skrzynki z pieniędzmi, także zaraz sobie też otworzę.
A, ostatnio, no.
Nie będę robiła tego na końcu, bo znowu zapomnę. Po prostu za chwileczkę, jak tylko dojadę. Specjalnie go noszę przy sobie, żeby o nim pamiętać.
Bardzo dobry pomysł.
I już w tym momencie, to jak tylko wejdę do domu.
Dobra, ja już zaczynam studiować tego questa.
Dobra.
Słuchajcie, w questie jest napisane tak, że pasywne zwierzęta są zainteresowane grzybnią, czyli takim grzybiastym dirtem. Potrzebujemy grzybów, świecących grzybów, żeby była jasność.
Żeby była jasność, tak.
Rozumiesz, nie? Świecących grzybów, żeby była jasność, nie?
Tak.
Dobre, dobre.
Żeby była jasność, to musimy zrobić 64 sztuki mycelium.
<laughs> Jest. Odwiedź Nether, znajdź duże, świecące grzyby, zbierz je i zabierz je do domu, nie? Zrób sobie, i dalej jest napisane, zrób ciemny pokój, żeby je wysadzić na netherracku.
Mamy za mało ich.
Nie?
Mam netherracka 40 sztuk.
Mamy. Dobra. I pamiętaj, że rosną duże i mogą być zbone mealowane. Także weźmy sobie bone meala, weźmy sobie nasze drille, weźmy sobie netherrack i zaraz posadzimy.
Dobra. To ja otworzę lootbaga zanim zapomnę. 5 gili, 10 gili i jednodolarówki. Także bardzo fajnie mam uzupełnione pieniądze, fundusze do portfela oczywiście. Ja odebrałam sobie to szkło, także też wrzucam to szkło tutaj do ekwipunku naszego, tego właściwego. A, i w sumie nie wiem, czy powiedziałam o tym, ale chciałam o tym powiedzieć, że słuchajcie, mam Night Vision. Mam Night Vision, w tym momencie permanentny Night Vision, dlatego że mam 3 statystyki na 100%, także opłaciło się.
A, cwaniara. Gratulacje.
Ja już, słuchajcie, jestem oświecona.
Chodź na dół do kopalni i słuchaj, odpalamy drilla.
Jeszcze jest taki trochę ciemniak.
Ja mam w tym momencie drilla na 3x3 i lecę do boju naprzód. Będę robić teraz duże pomieszczenie.
Okej.
Te grzyby były, nie wiem, tak z 6-7 kratek wysokości miały, nie? Więc trzeba będzie naprawdę spore pomieszczonko tutaj zbudować.
Wiesz co?
I trzeba będzie zrobić tak, żeby było nieoświetlone.
Też mam tego drilla. Jak to się zmieniało ten tryb?
Zróbmy tak. V. Klikasz V i możesz normalnie kopać. Ej, to jest sztynks.
Dobra, 3 na 3. To ja w górę kopię.
Słuchaj.
A nie, nie mogę!
Dobra.
Bo tu... A nie, mogę chyba.
Kawałek można. Kawałek można. Bardzo, bardzo wysoko nie, ale troszkę, troszkę można w górę jakby, nie? Dobra. Na pewno będą nam się pojawiały tutaj te, jak to się nazywa?
Dobra. Co?
Czekaj, miałem coś powiedzieć. Będą nam się pojawiały potwory, bo tutaj już będziemy chyba za barierą naszego tego, nie?
A, bo to musi być ciemne. Tak, tak, bo ogólnie nawet w naszym domu pojawiają się te dziwne potwory, takie te...
Jeszcze wyżej.
Nie wiem, jak one się...
Dziwne? Standardowe raczej bym powiedział.
Nie dziwne, chodzi o te dziwne właśnie.
Dziwne się nie pojawiają u nas, czy pojawiają?
Pojawiają się u mnie ten golem.
Golem się w domu pojawił?
Tak! Przy kreozocie.
Ty, ale kop tak jakoś tak sensownie. Tak zobacz, jakie dziury zostawiasz.
Przy kreosolicie.
Dobra, myślę, że jeszcze jedną kratkę.
Jakie dziury?
Okej, jeszcze jedna kratka i nie masz wiru, więc jak nie masz wiru, to spoko. Dobra, to zróbmy tak.
Gorzej jak tutaj będzie żwir.
No już teraz chyba wystarczy, nie? Dobra, zaraz tą pochodnię stąd zabierzemy. Czekajcie, teraz tak. Potrzebujemy netherrack. Potrzebujemy posadzić te grzybki.
A czekaj.
Wiesz co, spróbujmy je posadzić. Właśnie, do czego one nam są w ogóle potrzebne? Bo ty sprawdziłaś to może?
Co?
Do czego nam są te grzyby?
No do zrobienia mycelium. Kraftuje się mycelium. 4 sztuki i 5 sztuk dirta. I robi się 5 sztuk mycelium, czyli tych grzybów będzie nam potrzeba więcej niż mamy w tym momencie.
Mhm. Okej.
Dobra, to ja w takim razie kładę teraz warstwę netherracka tutaj.
No dobra. Nie, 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 jeden netherrack, jeden netherrack. Nie potrzebujemy tak dużo.
A!
Postawmy jednego i spróbujmy go zrobić boom.
Aha, no... Tylko już tak mnie <laughs> zatkało, co tu się wydarzyło, bo zaczęłam niszczyć netherracka.
<laughs> No.
Dobra, ej, to jest super sposób w takim razie, bo ja się bałam, że my będziemy tak długo, długo to robić.
Proszę. I boom.
Ojejku.
Dobra, można je wysadzać tutaj, żeby same rosły, ale myślę, że możemy po prostu zrobić tak, że będziemy netherrackiem to bone mealem.
Ej, to nawet nie przeszkadza im jasność.
Masz fioletowe.
Dobra.
Nie wiem, ile już mamy.
Mamy 43 fioletowe.
Okej, na tej jest za nisko, czyli musimy jeszcze kawałek wyżej. Boję się, że teraz już będzie...
Poczekaj, a spróbujmy niebieskiego.
Nie ma dalej.
O, okej, dobra. To spróbuj teraz.
Jeszcze chwilkę, czekaj, bo on jest bardzo wysoki z tego, co pamiętam.
Dobra.
Zaraz powinno pójść. Jeszcze kawałeczek. Jeszcze tylko tu.
Nie no, ale nie aż tak chyba.
Nie no, ale musimy pełny kwadrat. Widziałaś, jaki on jest wielkością? Ma kapelusz 7 na 7. Uwaga. O!
Okej.
Widzisz? Właśnie o tym mówiłem.
No, masz rację.
Na pełną tą wysokość potrzebowaliśmy to wykopać.
Dobra, to ja w takim razie skopuję go.
Dobra.
Fajnie, że... Bo ja myślałam, że będziemy musieli, wiesz, rozsadzić jak normalne grzyby. Oj, poniosło mnie.
Mordo, mordo, proszę się ten...
Poniosło mnie, przestań.
Czekaj, bo w którym to miejscu stało teraz? Chyba tu.
Obojętne.
Dobra, i czekaj, mamy w takim razie zielonych tyle.
Masz.
Nie wiem, ile ty tam zebrałaś.
Zielonych mamy 44, czyli o jedną sztukę.
A niebieskie takie, okej.
Niebieskie są maluśkie, to dobra, ale niebieskich dużo wypada.
Okej.
Fajnie.
Niebieski kolejny. O, skończyło mi się. I kicha.
No to co? I teraz shiftowanie nawet nie pomaga.
Nie wiem, to chyba... Nie, shiftowanie na to nie zadziała.
Nie, nie działa, nie działa.
Dobra, to ja skoczę szybko po jeszcze tego. Powiedz mi, ile mamy w tym momencie? Masz te 10?
Wiesz co? Ja w tym momencie mam chyba wystarczająco, bo jakby... Znaczy nie wiem, czy wystarczająco. Czekaj, to powinniśmy mieć 4 razy 64, czyli mamy za mało.
Dobra.
Bo obojętnie jaki kolor, możemy robić zielone tylko, wiesz? Bo to potrzeba...
A, to fioletowe róbmy, bo są najprostsze i najczęściej wyrastają, no.
Tak? Dobra, no to w takim razie fioletowe, a ja w takim razie poszłabym na górę i spróbowała zacząć już częściowo chociaż kraftować je. Co ty na to?
No poczekaj, to zróbmy już wszystkie, nie?
Dobra, czekam. Dobra.
Wydaje mi się, że zielone dają najwięcej jako po prostu grzyb.
No mam 42 fioletowe w tym momencie.
Okej. Siup.
Ale no też są te tak szybciutko wyrastają, więc może jednak fioletowe, no.
No właśnie, one za każdym razem z dosłownie drugiego już wyrastają, nie?
O, ten jest super duży.
Dobra.
Fajnie.
To ile mamy w tym momencie? Masz 13 jeszcze?
Mamy ponad stak. Stak i 16 sztuk.
Dobra, dawaj. Dawaj jeszcze.
Jakoś tak wydawało mi się, że coś widzę za sobą, ale chyba mi się tylko wydawało.
Taki czarny ekran, nie? Przez chwilę.
Mhm.
No, jakiś chunk zbagowany akurat mamy w tym miejscu, też tak zauważyłem.
Tak! <laughs> A no rzeczywiście on się pojawia i ja tak się dziwnie obejrzałam naokoło.
Dokładnie, dokładnie to samo. Okej.
Czasami właśnie się pojawia. Bardzo ciekawe doświadczenie, muszę przyznać.
Ale to jest bardzo powszechne w Minecrafcie, nie?
Tak, ale jakoś jak nigdy się chyba nie spotkałam z czymś takim. Tak jakby, wiecie, tak jakby ktoś stawał za moimi plecami i patrzył, co ja tutaj robię.
Dobra.
Dobra, ten jest duży, fajny.
Może tak być. Okej. Dobra, mów, jak tam jest z ilością.
Dobra, weź wrzuć mi je.
Ja mam 22 jeszcze.
No to ja mam stack i 48 sztuk.
No to mało.
No mało, mało. Bo musimy mieć 4 staki.
Dobra, to ty zacznij to craftować na mycelium. Idź już tam do tego, do góry, ja zacznę to robić.
Dobra.
Zaraz przyniosę ci więcej. Żebyśmy już trochę dynamiki nabrali w tym.
Okej.
I sprawdzaj zaraz, jaki quest jest następny, nie?
No tak, no właśnie dlatego wcześniej chciałam.
Żebyśmy już wiedzieli, co tam, co do zrobienia.
No oczywiście, że sprawdzę się, oczywiście.
Tam jest zaraz chyba lasso, z tego co widziałem. To lasso, które mam, ja nawet chyba w ekwipunku, dokładnie. Bo to jest lasso, które było nam potrzebne do mob spawnera takiego małego, nie? Compact mob spawner, czy coś tam, jakoś tak się to nazywało, nie?
Możliwe.
I on jest chyba w następnym questie, więc jeśli zrobimy tego questa teraz, to w następnego questa powinno nam wbić chyba z miejsca.
No było coś takiego. Dobra, ja w takim razie biorę sobie dirta. Gdzie się to robiło? Czekaj. Mycelium robi się w Trader's Workshop.
Mhm.
Powiedz mi, że nie wymaga żadnej wody.
<laughs> Może wymagać.
Muszę się przekonać zaraz.
Może wymagać tej takiej Witchwater. Nie wiem, czy pamiętasz, była taka Witchwater, co się kładło na cauldron na mycelium.
Czegoś wymaga w każdym razie. Muszę zobaczyć.
No, sprawdzaj.
A, tylko Purified Water. Dobra, to w takim razie musimy zabrać to, wylać obok.
A, to tyle to co. Mhm.
I nigdzie nie ma czystej wody. Dobra, przepalę.
Okej.
Zaraz powinno być to przepalone. Na szczęście nie trzeba nawet nalewać wiaderka do wody.
Mam dwa i trochę.
<laughs> Dobra, no to ja mam w tym momencie...
No.
No mam prawie dwa staki.
Tak? No dobra, no to ja lecę na górę, bo już chyba mamy wszystkie.
No.
4 staki mówiła, że są potrzebne, tak?
No, powinniśmy mieć. Mhm.
Dobra, to będzie spoko. Ej, ja już też w ogóle zaraz będę miał Night Vision. Już lada moment.
Super! Super, super.
Czekaj, ile...
A czekaj, to trzeba było...
Już mam Night Vision!
Tak?
Jest Night Vision! Tak!
Gratulacje, Zio!
Super. Które dodaje Night Vision?
Ale...
Która z tych?
Nie mogę wlać. Dlaczego? A, kreozot został. Dobra, już. Które mają co?
Z shiftem kliknij, nie?
Dają Night Vision trzy...
Grains? Proteiny?
Nie, trzy statystyki musisz mieć.
Aha, okej. Dobra, masz w takim razie to, masz to, masz to.
Dobra. Jakoś się dzisiaj bardzo miotam. Wybaczcie mi to, ale dzisiaj jestem jakaś nakręcona. O jejku, niepotrzebnie tyle robiliśmy, bo się robi 4 sztuki z jednego, ale dobra.
No to nie sprawdziłaś?
Sprawdziłam, ale nie sprawdziłam.
Super.
W każdym razie dostajesz Cattle Prod, czyli jakiś...
Okej.
A, looting 3, super. W takim razie to mamy tutaj.
Ej! To jest Stinks!
O! Bardzo dziwną rzecz będziemy robić.
To jest super. Ej, mamy kowadło? Mamy. Ja bym chciał sobie skraftować moje dwa miecze. Mogę idealnie. Będę miał teraz Unbreaking 3, Fire Aspect 2, Looting 3.
Dlaczego zabrałeś... To jest mój miecz, czy mi się wydaje?
To mój miecz. Mordo, no co ty?
No bo ja mam ten z vorpalem beznadziejny.
Dobra, mamy stack mycelium. Następna rzecz to jest you are what you eat. Jesteś tym, co jesz.
No właśnie to jest bardzo dziwne, bo musimy skompresować kurczaka, wołowinę i wieprzowinę.
A skąd mamy je wziąć w ogóle?
No, czekaj. A, no jak to skąd? No teraz idziemy na powierzchni.
Zrób wielką platformę z mycelium na poziomie morza. Okej, ogrodź sobie to płotem i zostaw to na trochę czasu.
Dobra, to ty zrób płot, bo ja już lecę.
Pasywne zwierzę... Lecisz tam już?
Tak.
Dobra, ja zrobię płot i zaraz będziemy ogradzać, słuchajcie. Czyli dobry mieliśmy pomysł, żeby to robić na powierzchni, ale zabrakło nam jeszcze trochę tego, nie?
Tak. Zabrakło nam czytania questów, jak zwykle zresztą.
Tak.
Tyle wystarczy? Czy więcej?
Wystarczy.
Dobrze. Okazało się, że jak rozwalimy to, to zostaje dirt. Ja troszeczkę musiałam rozwalić, bo mnie poniosło, <laughs> zrobiłam za szerokie.
Dobra.
Ale teraz już mamy wszystko tutaj ok i ja bym tylko dodała światło.
Oświetlaj. No, koniecznie.
To jest bardzo istotna rzecz. Jest jeszcze jedna bardzo istotna rzecz.
Jaka?
Chcę mi się kichać, ale nie mogę.
Na zdrowie.
Nie, zepsułeś wszystko, Zio.
Haha.
Wszystko zepsułeś i teraz nie mogę i czuję się zablokowana.
Dobra.
Czyli teraz musimy poczekać na zwierzęta. One za jakiś czas powinny się pojawić.
No.
Ojejku, wpadłam do wody. A my możemy wracać na dół. Powiedz, że nie wracałeś, czekałeś. Super.
Nie, czekam, czekam, czekam. A już są, chodź.
Co? Co jest?
<laughs> Zwierzęta już są.
No nie mów!
No, tak właśnie myślałem.
<laughs> I co tam się pojawiło?
No mamy już owce i mamy już krowę.
Tak szybko?
No. Cyk.
Ojejku!
I mam... Ja nie mogę swoim niszczyć, bo ja mam Fire Aspect i mam już pieczonego tego. Pieczone mięsko.
Dobra, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Ja wracam do ciebie, ja mam looting 3 po prostu. To zaraz będę zbierać to jedzenie.
No, musisz ty chyba to robić.
Zastanawiam się, po co nam skompresowane jedzenie? Zastanawiałeś się? Skompaktowane?
Nie wiem, pewnie jakieś lepsze rodzaje dań da się robić z tego albo coś.
Może.
Dobra, wiesz co? Ja na razie usunę się stamtąd, niech się jeszcze dopojawia coś może.
No.
Za chwilę.
Dobra. Ale ja tylko się zdążyłam odwrócić, one już przyszły.
A... No, to jest zabawne, nie? Ja też dosłownie odwróciłem głowę i tyle. A czym się owce rozmraża?
Dostałeś trofeum? Owce się rozmraża zbożem.
To idę zbożem, rozmrożę owce.
Dobra.
To będziemy mieli już więcej owiec.
Ale owce nie są nam potrzebne.
Chodźcie owce, chodźcie.
Potrzebujemy kurczaka, świnki i krówki.
A. No to akurat te...
Ale gratulacje, udało ci się zrobić osiągnięcie.
Ej, mam pomysł, bo przecież mogę zrobić tak.
No.
Spróbujmy kliknąć tym lasem. Złapałem. Mam krowę.
Dobra. No.
Dobra, i spróbuję ją zanieść do tego naszego mob farma na dole.
Dobra, to ty zanieś do farma, ja poczekam na kolejne zwierzęta.
Ale musisz stać tak z 15 kratek od tego, 20, nie?
No, no, tak, tak, wiem.
Najlepiej jakbyś wybiła te owce i zrobiła po prostu pusty placek w tamtym miejscu, nie?
Dobra, bo w sumie tutaj rzeczywiście one mogą się blokować. To niepotrzebnie rozmnażałeś te owce.
Mhm, żeby nie było ich za dużo. No i ja tak, wiesz, nie wiedziałem jeszcze co my chcemy, co my potrzebujemy, tak właściwie.
Dobra. Problem z głowy. Rozwiązałam problem nasz.
Mhm.
Chwilowy. A ty, czekaj, co ty poszedłeś robić? A, tą krowę wsadzić tam.
Tak, zaraz zobaczymy. Mam lasso z krową. Słuchajcie, mamy naszą Iron Mob Farm. Możemy w tym momencie sobie wetkać tutaj krowę. I co się teraz dzieje? Mamy pasek ładowania.
Powiedz, że zostanie mięso, ale krowa też zostanie.
Nie wiem, co się stanie z tym, wiesz? Zaraz zobaczymy. Pasek ładowania idzie tak, no mam dopiero 1/4, więc jeszcze chwilę na pewno potrwa. Jak tam u ciebie?
Dobra.
Coś się pojawiło więcej?
U mnie cisza.
Okej, może zaraz coś się pojawi więcej.
O, to coś się pojawiło.
Co to?
Chyba krowa. Krowa!
Dobra, super.
Krowa! Ojejku! Krowa, owce i kurczaki. Wszystko naraz.
Super! To rozmrażaj wszystko.
Ale zabiłam krowę.
Kurczaki... No czemu?
Nie wiem, no.
Poczekaj na więcej krów, żebyśmy mogli więcej tego robić, więcej lutu, nie?
Dobra, to kurczaki rozmnożę.
No.
Czekaj, tylko sobie założyłabym jetpack, ale może jednak lepiej nie.
2/3 już u mnie. Jeszcze chwilę.
Super.
Jeszcze chwilkę.
To jeszcze chwilę oczekiwania. Ja wezmę sobie nasionka i po prostu rozmnożę te kurczaczki. Chociaż, no ja nie wiem, potrzebujemy 9 sztuk, żeby zrobić to skompresowane.
Mhm.
To na razie, bo po jednej sztuce potrzebujemy, więc na razie nie będzie takiego problemu.
Dobra. Już się kończy, uwaga. 3 piksele.
Dobra. I co?
Już uwaga. Już, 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 już. I siup. Wypadło.
Co?
Raw beef.
To super, to róbmy w takim razie. Weź przyjdź tutaj z tym lassem jeszcze, bo ja swojego nie wzięłam oczywiście.
Jak się robi te mob farmy? Czy my możemy je skraftować jakkolwiek?
No właśnie chcę spatrzeć. Mob.
Wooden mob farm da się. A, do tego będzie potrzebował tego skompresowanego tego mięsa.
A, okej. To na razie zbieraj wołowinkę.
Okej.
Jak będziemy mieć 9 sztuk wołowiny, to ja mam 3 sztuki już w tym momencie, a ty?
Okay. Wszystko jasne. Czemu w ogóle nie robiliśmy tego wcześniej, no?
No nie wiem, no bo ja ci mówiłam, nie wiem, czy to gdzieś się zarejestrowało, ale ja mówiłam ci o tych grzybach już od kilku odcinków.
Ja nie mogę.
I mi się wydawało, że jak wtedy poszliśmy do tego świata, gdzie były słonie, to ja myślałam, że tam będą te grzyby, a one były w netherze.
Widzisz? Dobra, stawiam hopper tutaj na razie, niech się zbiera do hoppera to mięsko.
Okej. Mamy kolejną świnkę, znaczy krówkę, to ja zabiję tą krowę.
Ja zobaczę, czy to mięso wpadnie do hoppera, jak tylko się zrobi. Jeszcze dosłownie 15 sekund. Dobra, czyli mamy krowę, potrzebujemy świnki. Świnki nie było jeszcze ani jednej.
Świnki ani jednej nie było.
Dobra, to jeszcze musimy poczekać w takim razie.
Ale mamy za to 6 sztuk surowej wołowiny już.
Mhm.
Czyli wiesz co? Weź przyjdź tutaj, weź kurczaka.
Skóra i dużo. I teraz 3 mi mięska wypadło z jednego.
To super, to na razie mamy wystarczająco. Weź teraz kurczaka tam wsadź. Czy to już jest zajęte i nie da się wsadzić?
Da się, tylko to lasso tutaj jest problemem, mi się wydaje.
A ono jest jednego użytku? Poczekaj, bo ja może mam w plecaku to lasso.
Nie, mogę odstawić. Mogę odstawić. Odstawiłem krowę w domu, wiesz? Idę po tego, po kurczaka.
Dobra, bo ja nie mam lassa jednak.
To lasso czy my kraftowaliśmy jakoś, czy jak to się stało ogólnie, że ono jest?
To był jakiś ciąg questów.
Jest. Jest, jest. To jest leather strap i deski. To jest śmieszne, słuchajcie, my to powinniśmy zrobić jakieś 20 odcinków temu.
A, ale nie, bo tutaj to lasso hasu jest dopiero 2 questy później. Ale tak, rzeczywiście mieliśmy problem z jedzeniem i nie pomyśleliśmy o tym, żeby tutaj zajrzeć i popróbować. No ale dobrze.
Dobra. Zbieram kurę.
Teraz tak. Będziemy mieć teraz...
Wybijaj tamte kurczaki i dawaj świnie, spróbujemy teraz zrespić, nie?
Dobra. Dobra. A! A! Idź stąd, rekinie! Andrzej wlazł mi na teren, wiesz?
Tak?
No.
Ty, ja znalazłem fajny sposób. Mamy zegarek, który przyspiesza wszystko. W sensie tą różdżkę zegarkową.
I przyspieszyłeś wszystko?
I przyspieszam wszystko. I słuchajcie, te krowy aż się reprodukują tutaj w tak kosmicznym tempie.
No to super!
To jest świetny patent na to, żeby właśnie przyspieszyć takie drobne rzeczy. Dobra.
To chodź jeszcze przyspiesz produkcję świnek, bo tylko świnek nam brakuje.
Nie wiem, czy to tak działa. To akurat może być trochę trudniejsze niż się wydaje. W każdym razie już mamy wystarczająco mięsa z świni, nie ze świni, tylko z krowy i z kurczaka.
Nie, ze świni. Tak, i teraz tylko czekamy, aż nam się pojawi jeszcze świnka. I tutaj jest napisane nawet, że te zwierzęta nie lubią zatłoczonych miejsc, więc żebyśmy się upewnili, że zbieramy te zwierzątka no wyjątkowo często, żeby one mogły się pojawiać kolejne.
Mhm.
Póki co pojawiają się
Mhm. Kurczyki?
kurczyki, <laughs> owce i krowy, ale no znowu owca, no. Musimy poczekać na świnkę.
Przyniosłem amulet szczęścia.
Tak?
No, widzisz, jaki mam w ręce?
Ale widzisz, że ja też mam amulet szczęścia, to kompletnie nie działa na świnie.
To może to nie jest amulet szczęścia.
A może to jest amulet nieszczęścia?
Możliwe. Może trzeba go puścić.
Nie wiem. <laughs> Nie no, no czekamy tylko na tę świnkę jedną, bo jak już będziemy mieć jedną świnkę, to zegarek przyspieszy jej reprodukcję i jakoś to pójdzie, nie?
Nie, no zaraz się pojawi, spokojnie. Jasne. Pewnie. To już jest ta jedna rzecz. I dobra, to czekaj, w takim razie tak, następną rzeczą będzie zrobienie już rzeczywiście tego mob farm, później jest lasso, a później jest chyba ulepszony mob farm.
Advanced Crop Care.
A kolejne rzeczy to jest w ogóle już robienie kuchni, więc trzeba będzie gdzieś kuchnię postawić, no.
No, jedno piętro trzeba będzie dorobić chyba.
Jak na każdej paczce modów, nie? Dokładnie.
Tak. <laughs> No, lubimy gotować?
<laughs> No pewnie.
Lubimy gotować, no to musimy mieć gdzie gotować.
Jak najbardziej.
Muszę iść, bo mnie zimno bije.
Tak?
No, w takim razie pewnie się pojawi teraz, bo jak ja już jestem w drodze do domu, to na pewno.
Bardzo możliwe.
Na pewno zaraz się pojawi świnka.
<laughs>
Czekamy dłuższą chwilę i nic. I się zastanawiam, czy te świnie w ogóle się tam pojawią. Czy może trzeba powiększyć, zrobić w innym miejscu, albo nie wiem.
Nie wiem, ja strzelam do ryb w okolicy,
O, żeby zmniejszyć liczbę mobów w okolicy.
żeby zmniejszyć liczbę mobów w okolicy, no.
To jest dobry pomysł. Ja się napiję super gorącego drinka. I zaraz do ciebie przyjdę z powrotem.
No musisz już przyjść, bo ja teraz też zamarzam.
No to schodź, schodź tam tutaj.
Schodzę. O, czekaj, pojawiły się. Krowa i kurczak, kurde. Dobra, zaraz załatwiam je szybko.
Dobra.
Załatwione. Jeszcze jeden kurczak, muszę szybko. Czy je trafię? Uwaga! Trickshot. Prawie. Jeszcze raz. Cyk! Odrobinę. Op, dostał. Dobra, spadam.
Dobra, ja w takim razie lecę do góry. Miniemy się?
<laughs> Możliwe?
Ja się zastanawiam.
Uwaga. Tak! A!
<laughs>
<laughs>
Zastanawiałam się, czy będzie jakaś kolizja, może by się zapchało albo coś, ale jakoś się udało, co?
Wstaw to na showcase przed odcinkiem, bo to będzie po prostu chyba doskonałe.
<laughs> No wiem, wiem, wiem.
<laughs> Do momentu A.
Dobra, pojawiły się, widzę, krowy, ale żadnej świni dalej zio nie ma.
<laughs>
Ja nie wiem, musimy trochę, wiesz, jakąś świnię tutaj zwabić.
Może jakiś świński taniec świni, jak masz ten taniec deszczu, może trzeba zrobić.
No nie wiem, a może wy macie jakiś pomysł? Napiszcie w komentarzu, jak zwabić świnię tutaj.
Może trzeba zacząć chrumkać.
A nie, ja wiem, my nie możemy szukać świni, zio.
Co? Co, nie możemy?
Nie możemy szukać świni.
A no tak, no przecież.
To czekamy na owce.
Jak mogliśmy o tym zapomnieć?
No właśnie.
Ej, w ogóle ten Night Vision to jest złoto.
To jest prawda, to jest złoto.
To jest coś niesamowitego. Zobaczcie po prostu, jak widać wszystko.
Oj.
Doskonałe. No.
Ja już niedługo dostanę kolejny, bo mam 61% do zboża, więc już niedługo czeka mnie kolejny upgrade.
Ja mam 63 owoce i 60 mleko, a pozostałe na 90. Więc mam też całkiem lit.
No dobrze.
Całkiem potężnie.
Dobrze, dobrze. Są! Świnie, są świnie. Zapraszam się do ciebie, znaczy do mnie tutaj, żebym tylko nie zabiła tych świń, bo ja mam taki miecz, że on, wiesz, jest bardzo ostry.
Już jadę. Dobra.
Oj, oberwała jedna.
Czekaj, bo jadę.
Dobra, to jedź.
Zaraz.
Nie, nie panikuj, świnio, nie chcę cię bić.
Ciekawe, ej, fajnie byłoby, jakby te rury tak wystrzeliwały do góry, nie? Tak pędzisz, pędzisz, pędzisz i wciuf.
No. W sumie nie wiem, czy to byłoby takie fajne, ale no.
<laughs> Jedną zabieram.
<laughs> Dobra, bierz jedną. Dobra, drugą zabijam. I w takim razie będziemy mieli to zrobione.
Okej.
To znaczy, że będziemy mogli sobie zrobić farmę z każdym rodzajem zwierzątka.
No.
Jak tylko pojawił się z powrotem, bo w sumie niepotrzebnie tu świnię drugą zabiłam. Chociaż nie, świński zostawimy.
Ale czemu? Już nie potrzebujemy.
Świński zostawimy.
Aga, te farmy to my robimy w mob farmach. Robimy te małe kostki i z nich robimy farmy.
Ale wiem.
Nie robimy z normalnych zwierzaków.
A.
Po co?
Ja myślałam, że robisz ze zwierzaków.
Mamy tam na dole już kurę, mamy tego. Jeszcze tylko owce przydałoby się zabrać później, nie? A tak to będziemy mieli wszystkie. Z owce będzie nam wypadać pewnie wełna.
No dobra.
A, wrzucamy ją do mob farma.
No dobra, okej, bo ja myślałam, że wkładasz tam zwierzę i ono tam jest i je wyciągasz i wyciągasz zwierzę.
No tak robisz. No nie no, zwierzę tam siedzi. Cały czas.
Bo to znaczy, że tam jest więcej niż jedno zwierzę? <laughs> Że tam jest lama?
<laughs> Lama?
<laughs>
<laughs> Dobra, uwaga, słuchajcie.
Nie no, jest jedno.
W trybie turbo. Ze świni nie wypada nic innego poza mięsem świni, więc mamy miejsce w tym hopperze idealnie. Uwaga, ile jest?
<laughs> 5 sztuk. Dobra, mamy 8, jeszcze jedna. Mamy, dobra, już.
Dobra. O, sztynks.
W takim razie ja zabieram się za kraftowanie.
Dobra, ja przygotuję dwa hoppery dodatkowe, więc zrobimy sobie dodatkowe dwa Dodatkowe dwa farmy, nie?
Dobra. To znaczy więcej by się przydało w takim razie mieć jeszcze świnki, nie? Bo to będzie do jednego. Okej, czyli to się robi w Traders Workshop. A jeszcze się potrzebujemy deski do krojenia. Wiesz?
Tak? Nie mamy?
Tak, ale to nie problem. To jest Artisan Platinum Cutting Board.
Mamy. A taką, aha.
Tak, to się robi z dwóch kawałków czegoś.
Ale to do skompresowania, rozumiem, tak?
Tak, do skompresowania, tak, bo musimy posiekać.
A nie da się skompresować w kompakterze albo w czymś?
W takim razie umieszczamy ją tutaj. I uwaga, uwaga, kompresujemy świnkę i kompresujemy krowę i kompresujemy kurczaka i uwaga, uwaga.
Dobra, super.
O, mamy do zrobionego questa i dostaliśmy preser. Czy to jest coś, jakiś przycisk do papieru?
Nie, myślę, że do wyciskania. Może soku.
Nie, tu wkładasz chyba to mięcho i ono się sprasowuje samo, czy nie?
Nie wiem.
Nie wiem, ciężko powiedzieć. No w każdym razie mamy to.
Okej.
W takim wypadku nie jest napisane, co to robi. W takim razie to będzie można zautomatyzować może później. Teraz musimy mieć drewnianą farmę, którą robi się z 3 sztuk mycelium i potrójnie skompresowanego drewna. Dobra, to ja w takim razie...
Dobra, kompresuj, kompresuj. Ja przygotuję dodatkowe lassa. Będziemy mieli już na wszystkie zwierzaczki.
Okej, czekaj, bo ja wrzuciłam to mycelium tutaj.
Mhm.
A gdzie my mamy drewno? Chyba tutaj w tym miejscu, nie?
Drewno mamy tam. Tak. Dokładnie w tamtym miejscu. Nie ma innego.
Dobrze.
Dobra, ja potrzebuję potrójnie skompresowanego bifa. Czyli potrójnie skompresowany, pojedynczo skompresowany to 9, podwójnie 27, potrójnie to jest 9 razy... Nie, podwójnie to 81. Czyli potrzebujemy też 730 mięsa na żelazną farmę.
Ale do tego...
Każdego rodzaju.
Aha, bo ty już myślisz o żelaznej.
O, ja nie mogę! No dobra, to trzeba będzie dużo przyspieszyć, słuchajcie. Zdecydowanie.
No zegarek się tu na pewno przyda.
Wygląda na to, że docieram do końca.
Mhm.
Przynajmniej z tym moim projektem. A u ciebie jak to wygląda?
U mnie jest tak, że zaczynam myśleć nad tym, jak zrobić zbieranie tego i lepszą kontrolę nad mięsem i ilością mięsa, którą będziemy mieli.
<laughs> Lepsza kontrola nad mięsem?
Tak.
To może jakieś systemy trzeba tu wprowadzić.
Już zaczynam właśnie.
Okej, ja w takim razie spróbuję skraftować tą farmę. Mam nadzieję, że to nie jest jakiś ukierunkowany crafting. Raz, dwa, trzy, raz, dwa. A ty mi w ogóle dałeś chyba skompresowaną tą krowę, czy ja zrobiłam więcej ich?
Ja nie wiem nawet, szczerze mówiąc.
Bo jednak jest kierunkowany. W środku, okej.
Ja nie miałem skompresowanego tego mięsa żadnego, więc nic ci nie dałem raczej.
To nie wiem, to ja zrobiłam w takim razie drugie skompresowane. Mamy zrobioną kolejną drewnianą.
Mhm.
Czekaj, czekaj, czy to była kolejna drewniana?
Nie, to była pierwsza drewniana.
A tamta była jaka?
Ta co mieliśmy, to była żelazna. Więc ona jest całkiem szybka.
A, i my ją dostaliśmy z questa, no nie? I dostajemy za to Potion of Night Vision, po co?
Nie dostaliśmy jej z questa, dostaliśmy ją z loot chesta.
A, może tak, rzeczywiście.
Dlatego...
Mhm.
Tak? Nie, może rzeczywiście z questa.
Może tak być.
Nie można jej z loot chesta dostać.
<gasps> Zio, będziemy mieć psa i kota i papugę. Potrzebujemy jeszcze dwa lassa zrobić. Dobra, tylko potrzebujemy deski i te takie paski skórzane. Dobra, to ja w takim razie się zabieram.
Ty, a my nie mamy nigdzie drugiej mob farmy? Na pewno?
Nie, nie wiem, nie wiem.
Bo ja mam takie wrażenie, bo można złotą dostać na pewno z tego. Z loot chesta.
Nie, nie, nie wiem.
O. Nie no, bo wydaje mi się, że powinniśmy gdzieś ją mieć.
Ciężko jest mi powiedzieć. No może i tak,
Może jest jeszcze jedna. Jakbyśmy mieli jeszcze jedną farmę, to byśmy mieli dużo, dużo szybciej z zrobieniem wszystkiego.
ale nie mamy chyba. W każdym razie mamy tą drewnianą, jak chcesz.
No, chyba nie ma. Może być, ale może być gdzieś w którejś skrzynce gdzieś to ukryte, wiesz?
Dobra, i tu, czemu tu jest krowa?
Skrzętnie. Czemu tu jest krowa? Bo potrzebujemy 730 mięsa z krowy.
A gdzie jest ta świnka?
Świnka jest w moim ekwipunku.
Okej, dobra, to masz, włóż ją tu. Bo świnka jest potrzebna.
Proszę bardzo. O.
Dobra.
Nie trafiłem.
Trochę źle się obróciła, ale to nic. Ona nie chce na nas patrzeć, obraziła się. No dobra, w każdym razie ja zrobię to lassa.
Mhm.
Dwie sztuki. Potrzebujemy do tego skóry.
Ale ja już mam Agalassa.
4?
3.
No a potrzebujemy 4.
Do czego?
Do questa. A czekaj, bo ty masz jedno teraz.
A, wszystko jasne. No mam 3. Mogę wyjąć te rzeczy z tych, nie? Z farm.
A to, aha, bo to są te lassa, które są w środku, tak?
Tak.
No to wyjmijmy może na czas questa tylko.
No to wyjmiemy na czas questa. Zróbmy to trzecie. Już robię.
Dobra.
Spokojnie. A nie mamy skóry tyle? Poczekaj, muszę pozbierać stąd.
Ja już wyjęłam.
Całą zabrałaś?
Tak.
To robisz?
No te paski.
Rób. Masz. Proszę jeszcze więcej skóry. Odłóż resztę, jak ci zostanie coś.
Dobra, ale poczekaj, bo muszę popatrzeć, ile tego potrzeba. 4 sztuki na jedną sztukę. Ale chyba mi nie wystarczy.
4 sztuki na jedną sztukę. Mhm.
Wiesz co? Ogólnie nie lubię tego craftingu w tym, bo on zabiera ci przedmioty, tak beznadziejnie.
Tak, bo nie działa jak w Applied Energistics, nie? Tamten jest super fajny, a ten to jest taki,
Tak. Właśnie zauważyłam, że za każdym razem uciekam stąd i nie craftuję w tym, bo to jest wkurzające, jak mi znikają rzeczy, które miały się craftować. Dobra, mam 4 sztuki, teraz potrzebujemy jeszcze desek.
Czy mamy deski? Za bardzo nie mamy dużo desek.
Ja mam.
Ale to nic, już sobie znalazłam.
Masz, rzuciłem ci.
Już sobie znalazłam.
No to weź teraz te, co ci rzuciłem.
Dobrze. Dobra, mam jedno lasso.
Dobra, ja tutaj coś produkuję, produkuję, nie wiem, jak idzie ogólnie z tą produkcją. Mamy w tym momencie 97. O, to bardzo powoli idzie, szczerze mówiąc. To trzeba będzie troszkę poidlować, żeby zrobić te farmy lepsze, wiesz?
Spokojnie, jeszcze mamy czas na to. Wiesz, to wszystko przed nami, nie?
No.
A pojawia ci się więcej skóry?
Trochę to będzie trwało. Skóra tak, cały czas się pojawia.
Chociaż nie, już wiesz co, już mam wystarczająco, bo to 4 sztuki.
Mamy dopiero 100, potrzebujemy 700 i 700 każdego potrzebujemy. O kurde, to będzie trwało i trwało.
To naprawdę jest wymagające tak naprawdę, ale z drugiej strony nie musimy tego robić od teraz, nie musimy robić tego od razu.
Nie jest wymagające, bo jakbyśmy zrobili te farmy... Aga. Jakbyśmy zrobili te farmy 10 odcinków temu, to już byśmy to wszystko dawno mieli, nie?
Tak, a gdzie jest trzecie lasso?
No, jakie trzecie lasso?
Bo ja zrobiłam 2 lassa, ty miałeś 2.
Jedno. Dwa lassa? Po co ci dwa lassa?
Bo potrzebujemy 4 do questów. Okej, jest.
Dobra.
Pokazuje, że jest... Aha, muszę wybrać. <gasps> Kot czy pies? To jest odwieczne pytanie.
W tym miejscu tą farmę żelazną dostaliśmy, bo może ja mogę odebrać gdzieś jeszcze tą drugą.
Wydaje mi się, że nie, ale możesz kliknąć detect all, znaczy claim all i wtedy dostaniesz ze wszystkich rzeczy. Wydaje mi się, że my ją dostaliśmy rzeczywiście z lootbaga jakiegoś. Jeśli pamiętacie, napiszcie nam w komentarzu. Wiesz co?
Ale żelaznej nie można dostać z lootbaga, można tylko złotą dostać z lootbaga.
To ja nie wiem. To ja nie wiem, Zio.
Może jakoś przegapiłem to gdzieś kiedyś.
Zaraz się rozejrzymy, ale wiecie co? Jeśli chcecie wiedzieć, co wybraliśmy, mam nadzieję, że jeszcze nie wybrałeś.
Nie, nie.
No to zobaczycie to dopiero w następnym odcinku na kanale Zio, a my już się dzisiaj z wami żegnamy. Ja z zaparowaną szybką żegnam się z wami. Mam nadzieję, że wam się odcinek podobał. Jeśli tak, to zostawiajcie łapkę w górę. W końcu mamy zwierzęta, także to jest ogromny plus.
No.
Teraz już nie będziemy musieli polować na rekiny, żeby zrobić sobie hamburgery z nich.
Masakra. Dokładnie.
Widzimy się w kolejnym odcinku na kanale Zio już we wtorek. Miłego dzionka, pa pa.
Pa, pa.